Przed tą drugą rundą i wspomógł swoich kolegów, z którymi lata grał na parkiecie Ekstraklasy, ale mamy jeden do zera. Brayan Toloza, kapitalne zagranie i wykończenie jeszcze lepsze. No dobrze to się rozpoczyna, cztery minuty, no najgorzej dla Sośnicy właśnie, ale teraz Staszowski, Górka, Omylak, ależ Lach teraz broni, no byłaby to odpowiedź. Ale już przesunęli. Teraz bardzo dobrze, Sobota dwa do zera. Takie mam wrażenie czasami, że to jest takie uśpienie i przyspieszenie gdzieś z zagraniem z pierwszej piłki na klepkę. Bo tutaj teraz postraszyli gdzieś zagraniem w pole karne. Myślę, że ten wariant będzie, ale teraz kapitalnie. Szadurski rykoszet i między nogami Brzyskiego i trzy do zera. No mówiłem, że te strzały z daleka właśnie będziemy ich oglądać bardzo dużo. No mają tych młodzieżowców, mają od kogo się uczyć. Czy Kaczka właśnie, czy Jańczak, rocznik dwa tysiące piąty i no Dawid Lach dwa, ale teraz no taka sytuacja. Pawłowi Barańskiemu taką siatkę, ale nietypową, ręka od barku, ale teraz Felipe, no Omylak chciał tak na raz i teraz, ależ kapitalna akcja Iwanow, no teraz i zaczyna atak Dawid Lach. Widzimy, że już mocno próbują też podejść gracze z Sośnicy, też wyczuwają, ale teraz Felipe, Felipe Szypczyński! Gol! No z mocnego C zaczęli gracze Dremanu i Arkadiusz Szypczyński zdobywa swojego dopiero czwartego gola. Pewnie też zagrają w tym meczu obaj ci zawodnicy. No Maksym Pałtiak już ogromne doświadczenie, a Mielcarek rocznik dwa tysiące siódmy, więc też młodziutki wchodzący do drużyny, ale teraz kolejna akcja, słupek Iwanowa. Barański. Barański, błąd Felipe, Felipe, błąd Pawła Barańskiego, a Felipe de Freitas strzela piątą bramkę. Brayan Toloza, kapitalne zagranie, Brayan Toloza, Szypczyński wepchnął tą piłkę chyba eee, Wadym Iwanow, ale nie, sędziowie zadecydowali inaczej.
No i Dreman dalej atakuje, mam wrażenie, że w tej drugiej. Teraz Bugański! No cóż to jest za forma w tym sezonie Marka Bugańskiego. Całusek dla małżonki Ani oczywiście. Zresztą jak od kilku sezonów Piasta Gliwice na pewno to będzie mecz trenerów, bo i trener Bochni, i trener Piasta to są wytrawni taktycy, ale teraz Dreman się nie zatrzymuje. Skała, Skała przełożył! No i doczekał się Wiktor Skała, asysta Bugańskiego. No chyba takie też ciśnienie spadło z Wiktora Skały. No to jest jego pierwszy gol na parkietach futsalu. Ale teraz i mamy bramkę! Dawid Kaczmarczyk, no w końcu pokonali gracze Sośnicy, ale już wiemy, że w tym spotkaniu Dawid nie zagra na zero z tyłu. O zwycięstwo oczywiście Dremanu nie ma się co martwić, zawsze powinno się mówić, ale teraz błąd Szczurka, no co wyprawiają teraz y, przy tych sytuacjach, no tracąc tak głupie bramki, tak jak błąd Pawła Barańskiego, teraz Tomka Szczurka, no, no boli, boli na pewno zespół i kolegów też z drużyny, bo to wszystko idzie jak po sznurku, właśnie też takimi ambicjami, ale teraz Iwanow, no kolejny błąd, no tym razem bramkarza i mamy dziewięć do jednego. Kaczka, Brian Toloza, Brian Toloza, <laughs> ależ przełożył Brian Toloza. No tutaj w obronie naprawdę to nie wygląda źle, jeżeli chodzi o Sośnicę, jak tą obronę mają poukładaną, ale teraz jakby na przykład jeszcze Brian Toloza, no teraz dobrze Nowak. Ale wydaje mi się, że jeszcze może coś tutaj zobaczymy, ale Dreman tak jak cały mecz kontroluje, gra piłkę i gol! No jeszcze Kacper Kaczka zdobywa swoją bramkę, no to już jest całkowity pogrom. Iwanow. Dobra ta piłka do Mielcarka, ale połapał się w tym Szczurek, ale dobrze w obronie Brian Toloza, Brian Toloza, Brian Toloza, Brian Toloza, ale położył bramkarza, przewinął raz drugi. Myślałem, że zagra temu młodziutkowi, młodziutkie, młodziutkiemu Mielcarkowi. Dremanu w historii swoich występów na najwyższym szczeblu. No nie pamiętam, aby Dreman wygrał tak wysoko z jakąkolwiek drużyną, ale tu jeszcze Brian Toloza i koniec tego spotkania. Dreman wygrywa bardzo wysoko z Sośnicą Gliwice, ale trzeba podkreślić, że Dreman włączył w drugiej połowie naprawdę drugi, a może i piąty bieg, bo grali kapitalnie w tym meczu gracze z Opola Komprachcic.